On musiał coś.
Ja nie dzwoniłam do niej.
Ona nigdy do mnie nie zadzwoni.
No wiesz, plakaty wiszą, prawda, wszędzie, więc...
Aleksandra widziała.
Nie, no, ona ma tą nogę chorą, ona by nie...
Nie, ale, ale...
nie, nie, nie.
Może nie, już nie wiem, do szaf to nie.
Do szaf nie zaglądamy.
Do szaf to może nie będziemy zaglądać. Zadaniem naszym jest poszukiwanie bohatera.
Właśnie, co ciekawe, jedna z naszych tancerek wczoraj w nocy uciekła.
Pamiętasz, była jesień, mały hotel pod różami, pokój numer osiem. Staruszek
Jeżeli Państwo ich spotkają, to możecie Pani przekazać, że nie ma tu już pracy. Nie ma tu już dla niej miejsca.
Na schodach niecierpliwie całowałeś moje włosy. Czy więcej złotych liści było, czy tych pieszczot miły dzisiaj, nie wiem już. Odszedłeś potem
Co widziałem? Tak? Quo vadis czy coś tam. Bóg zapłać za grabienie liści.
To się kończy pożegnania, czas już przekroczyć. Pamiętasz, była jesień, pokój numer osiem, korytarzu mrok.
Weźcie no tu grabie i tam są takie liście, pograbcie na jeden.
Minął rok. Kochany, wróć do mnie, ja tęsknię za tobą i niech...
Witam panów w pensjonacie Quo Vadis i chciałam spytać, czy, czy panowie jesteście zainteresowani wynajęciem?
Leopolda Czartoryskiego, jego ojca.
No ale to jest duży chłopiec, on już nie potrzebuje opowiadać się tatusiowi. No. Nie, bo wiem, że, że tutaj mieszka prawnik pana Czartoryskiego, więc może, może się z nim kontaktował. To jest na ulicy Modrzewiowej.
Staruszek portier z uśmiechem.
Ojej, jak się to kręci.
Jezu, końcówa.
Opowiedzcie coś, czy, czy to się sprawdzą moje też wiadomości.
Rzucała go, no, rzucała go, tak.
No, Mamy i mapę pokazać.
Rzucała go. W powstaniu niestety nie brał udziału.
I mamy lata czterdzieste, wiecie co to sto dolarów amerykańskich jest w tych latach?
Wiemy, wiemy, wiemy. Czy Felix nam może to jakoś tam
To trzymajcie to, bo to...
ewentualnie?
To zobaczycie, co może z tym się dziać. Na ręce szanownej pani sto dolarów przekazuję listy.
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 No i gdzie się udacie teraz szukać dalej? Ja bym sugerował Modrzewiową czterdzieści pięć. Dobrze, tam się udajcie.
Do
Pomożemy? Czy nie pomożemy?
No nie wiem, czy mi pomożemy.
To jakaś rodzina, rodzina tak tęskni. Chyba warto.
Nie, no pomożemy, ale nie będzie to takie proste.
Całą grupą Państwo muszą nas przeprowadzać po jednej osobie, nie można się rozdzielać w grupach.
Mhm. No dobrze, logicznie byłoby najpierw wziąć jedną z pań, bo nie mogą zostać no same. Dobrze. Ale pani z panem nie mogą też.
Ja również nie mogą nie z panem.
Z panem też nie
Tak. My się tutaj nie lubimy z koleżanką. Z koleżanką.
Aha. No, nie, nie, nie bardzo.
I w korytarzu też nikogo nie możemy zostawić.
Nie.
No niestety nie.
Ciągi wstrzymać niech nigdy już listonosz złych listów nie przynosi pod hotelik róż. Pamiętasz, była jesień, mały hotel pod różami, pokój numer osiem. Staruszek portier z uśmiechem dawał klucz. Na schodach niecierpliwie całowałeś pokryjomu moje włosy. Czy więcej złotych liści było, czy tych pieszczot miły dzisiaj nie wiem już. Bardzo dziękujemy.